Witam serdecznie. Dziś przygotujemy organizer na biurko. Do wykonania organizera potrzebne nam będzie klej na gorąco, wieczko kartonika, na przykład po butach, klamerki, rolki po papierze i taśmy izolacyjne. Na początek obklejamy taśmą kartonik. Następnie obcinamy rolki na wybraną wysokość i obklejamy taśmą izolacyjną. Za pomocą kleju na gorąco mocujemy rolki i klamerki do wieczka po kartoniku. Można także przykleić magnes, dzięki któremu na przykład spinacze, zszywki będą miały swoje miejsce w organizerze i nie będą wypadać. My wykorzystaliśmy także puszkę elektryczną. Tak przygotowany organizer można podarować bliskiej osobie. Wtedy do klamerek przyczepiamy kartki z życzeniami. Życzę udanej zabawy i zapraszam do subskrybowania kanału.